Witam w strefie 11. Zasłyszane opowieści przekazywane z ust do ust obrastają w fakty, które nigdy się nie zdarzyły. Bardzo często trudno oddzielić je od prawdy, trudno dotrzeć do świadków, trudno przebić się przez mur biurokracji, przez tomy akt. Mówimy bowiem o zdarzeniach sprzed wielu lat. Lecz czasem docieramy do dokumentów, które zupełnie niespodziewanie potwierdzają prawdziwość tych legend i wiodą nas do miejsc, których zagadkowa przeszłość może zostać wyjaśniona.
Cześć, tu Michał ze stronki niewiarygodne.pl. Dzisiaj jesteśmy w miejscu, w którym mieszkańcy mówią, że się dzieją jakieś dziwne rzeczy. No i sprawdzimy, ile jest w tym prawdy, a ile to jest bajka wymyślona tutaj na potrzeby zdobycia jakiejś wątpliwej sławy. Jesteśmy na krańcówce sam autobusu 90 na Feliksinie. No i w tym miejscu niby jakieś się mają dziać dziwne rzeczy, no zobaczymy. Tutaj jest, mieszkańcy namazali jakieś napisy, że to jest złe miejsce czy coś. No niby ma to nas przestraszyć. No zobaczymy, idziemy dalej, przejdziemy za tory. Idziemy do torów. Kiedyś był tu peron podobno Łódź Olechów. Co to? Gdzieś jakieś pijaczki pewnie robią imprezę czy coś. Się drą. No nic, trzeba przejść. Tory trzeba uważać, bo wciąż jeżdżą pociągi. Pewnie stąd te ofiary tutaj były. To nie żadne tajemnicze sprawki, tylko ktoś pewnie nie uważał na przejściu. Jeszcze jedne tory, skręcamy w lewo i idziemy już tam kawałeczek dalej. O, coś mi słabo widać. O. Dobra, idziemy dalej. Kurde, coś się dzieje naprawdę. Się robi nieciekawie. O kurde. O cholerka, co to jest? O.
Kurczę, muszę na policję. Po tym, co znalazłem, się czuję dosyć nieswojo. No coś tu się musiało złego dziać, no ale trzeba to zbadać. O! Zara. Szok. Szok. O kurde. O kurde. W co ja się pakowałem? Jakby co, to nagranie będzie dowodem. Nie wiem, czy to widać, jest budynek jakiś. Co to? Gdzie to było? Pierwszy raz chyba naprawdę coś znalazłem. I to chyba nie jest baja. I coś tu naprawdę chyba siedzi. O!